Witamy kolegów hodowców, koleżanki hodowców. W czynie dziś niezwykły dzień, bo Paulinka będzie obrączkować swoje mewki.
Swoim.
Pierwsza mewka. Mamy już obrączki kupione, już albo dopiero. I w tym roku założymy, Paulinka zaobrączkuje swoją mewkę. Przy okazji powiem podsumowanie lotu, bo już są wyniki. Z trzeciego lotu konkursowego Zielona Góra udało się wygrać w oddziale ten lot, mieć pierwszego gołębia na oddział, drugiego gołębia na oddział. Lot był bardzo szybki, nawet wręcz przewiany. Pierwsze gołębie ponad sto kilometrów na godzinę, trzysta tam ileś kilometrów, trzysta dwadzieścia kilometrów czy siedemnaście kilometrów leciały w niecałe trzy godziny. Także szybkość niesamowita. No i e, fajnie, że udało się którymś gołąbkom trafić w klapę na pierwszym gołębniku. Mimo przewianego lotu, potem wracały od tyłu. Także walczymy dalej. E, udało się też zrobić i trójkę do Intermistrzostwa, i piątkę do G M P typowanych. Także takie wszystkie, wszystkie założone drobne cele udało się osiągnąć. Delikatny awansik w klasyfikacji i tak powolutku, powolutku na przyzwoite miejsce, bo już na szczęśliwe miejsce numer trzynaście, także teraz już trzynaste miejsce na oddział, a lotów przed nami jeszcze sporo i jest co latać, także tutaj Paulina teraz zajmiemy się tym, co która noga, która chcesz właściwie, no i obrączkujemy meweczkę.
Która noga?
Paulina obrączkuje. Ciekawe, czy nie spadnie. Um, już?
Spadnie.
Spadnie, za duże to?
Tak, weszła i zeszła. Weszła, zeszła. Patrz.
No spróbuj założyć, może jak spadnie, to założymy najwyżej jeszcze raz inną.
Ale się zgubi.
Trudno, mamy więcej.
No popatrz. Hop i, i od razu się zdejmie.
Lipa trochę. Czekaj, zobaczymy, czy to czasem by na starą nie weszło. No lipa trochę z tymi obrączkami, bo właśnie starą mewkę zaobrączkowałem, tę mamę. Oj, złe obrączki kupiłem na te mewki, bo to na starą idzie nałożyć, a nie na małego. Chyba że, chyba że mewki się większe obrączkuje, no nie wiem. Trochę zawalone. Mieliśmy obrączkować mewkę, a tu e, taka lipa wyszła. No to my wracamy do swojej pracy.
Okazuje się, że na małe mewki mamy za duże obrączki, to od razu duże mewki zaobrączkujemy. Będą miały obrączki przynajmniej, bo te stare nam się udało zaobrączkować. No i mamy, już teraz mewkę mamy z obrączką. Nie spadnie. Mamy obrączkowane mewki. <laughs> Dorosłym.
Ale dorosłe miały być małe.
Dzieci muszą urosnąć do tych obrączek. Także i, i dorosłym też pozakładamy obrączki. Idziemy obrączkować następne. Także no miało być obrączkowanie pisklaków. Niestety za duże obrączki żeśmy kupili.
Czemu mewki małe mają krótszą nogę?
Trzeba, faktycznie ktoś doradzał, że trzeba siódemki kupić chyba. Także pozdrawiamy wszystkich hodowców. Tutaj u Paulinki w gołębniku też zaobrączkujemy. Czekaj, czy zakonnicę się da zaobrączkować? Zaobrączkujemy zakonnicę?
Tak.
Dobra.
To my.
Próba zaobrączkowania zakonnicy się nie udała. Za gruba noga jednak. Ale tutaj mamy jeszcze mewkę, to mewkę zaobrączkujemy. No i mamy zaobrączkowaną, tak?
Tak. Numerek.
No.
Hmm. Czemu ona...
Tu Paulina idzie karmić.
Czemu mi najpierw nie powiedziałeś, że się ściąga? Zawsze tak mało daję.
Tak mało dajesz?
Tak, bo one się potem kłócą na dole. Bo one nie lubią, nie jedzą z tej strony, tylko z jednej.
Popraw to, żeby nie spadł karmniczek.
Co? One tylko z tej jedzą zawsze. Zawsze bym dawała.
No. Ej, co to robisz?
No zawsze im tak daję. Co? One wolą tak. Tak jest lepiej. No. Jedzą zawsze na tym. Pisklaki najwięcej na tym jedzą. Widzisz? O, piski, niam, niam, niam.
A na tą górę będą rozsypywać. Niepotrzebnie im dawałaś na górę.
One, one wolą z góry, ja zawsze im dawałam.
Mhm.
Tam jest jeszcze w kubeczku woda. Nalej im resztę do pojnika. Tam jest w tym wiadrze woda jeszcze. W tym kubeczku.
Dobra. Jak będę mieć codziennie tu jedzenie.
I to z boku przez dziurkę możesz nalać.
Jak fajnie, taki pojnik. Taki pojnik chcę. Taki chcę pojnik.
Wszystko weszło?
Taki chcę pojnik, bo mi się fajnie leży są. Ja trochę pozostawię.
Spróbuj to wszystko wlać. Jeszcze wle... Tam zmieści się.
Ale w tym się nie da, o. No widzisz to.
Dobra, zostaw. No, to pokarmione, popojone.
Te nie mają wody.
Jak nie mają? Mają.
Trochę im doleję, bo mają mało.
Chyba nie, mają dwa pojniki.
A, i tak mają dwa. To ten jeden jest prawie pusty. To chyba jednego doleję. Nie, już jest prawie ten pusty, patrz. Patrz, już jest prawie pusty. Zostało ostatnie trochę.
A ten drugi?
A drugi całkiem.
Pusty czy pełny?
Pusty. Całkiem pusty.
To wyciągnij je. To przyniosę wody, to nalejesz.
Ale mają. Mają jeszcze. Tym jednym dolałam im.
Możesz kubek wody przynieść, tam jest woda w, w, w wiadrze, przywiozłem.
Tu jest. Tu. No, nie będę im dawać dać. Tyle tych pustych jajek. A! Widzisz mnie z tej strony, ja tylko dwie, bo się nie boją teraz. A raczej się boją z tej strony. O, ty jesteś tu, to one idą tam. Trzeba dorwać zakonnicę. A dobra, chwilę ją trzymam. Ten, ten dosypię, bo Mają mało. Wysypać wam co? No, mają. Nie dam. Mm. Chcę ich nauczyć jeść z rączki. Ech. Mm. No i tak.
Dziękujemy za uwagę. Pozdrawiam. Krzysztof i Paulina Trzaskalik. Do usłyszenia. Dobry
Lot.